Dzień dobry, dzień dobry, moje kochane robaczki. Pytanie. Czy jedliście kiedykolwiek rzodkiewkę nadzianą masłem i posypaną solą morską? Mmm. Pychotka. Ja już wam to pokazywałam rok temu. Mhm. Ale kto jeszcze nie jadł? Co wam mówię, że to jest takie połączenie, takie mniamnaśne. Tak samo jak na przykład robicie sobie kanapkę, macie masło, na przykład nie macie pomidorka albo ogórka i sobie kroicie rzodkieweczkę i posypiecie to solą. No to jest to dobre, nie? No to jest trzy razy lepsze. Mhm. Dobra, mamy parówki. Mhm. Mm. Powiem wam, gorąco. Gorąco. Całe szczęście, że jest ten wiaterek, bo byłoby źle. Mhm. Byłoby źle. Miałam sprzątać ogród. No i wyszłam. Wącham. Nie trzeba go sprzątać. Czekaj. Obliżę ci ją z tej soli. Proszę. No i gdzie? Proszę. Proszę, druga. No, dziewczyny najedzone. A one wszystko lubią. Mhm. Nawet to, co nie powinny jeść. Na przykład spinacze, na przykład, kurwa, do wieszania prania. Mhm. Też lubią. Mhm. Tu macie jedną. Tu macie drugą. Nowciu, powiedz cześć. O. Dobra. A, no i mamy tościka z tym. Ja to nazywam tosty. To nie jest tost taki, jaki wy macie, kurwa, w tym tosterze, że wam ten ser wypływa, nie? Po prostu jest to chleb tostowy, dlatego nazywam je tościkami. I okej? I okej? Co? Jedna moja. Co się stało? Co się stało? No więc, żeby nie było zaraz, nie? Że tutaj to nie jest tost, bo chleb nie jest ten. Dobra, kurwa. Pierdolenie szypienie. Jest jak jest. Dobra, idę, pa.